Cześć, witajcie na naszym kanale Misia.
Ja.
Dzisiaj będziemy się bawić laleczkami Happy Place i Shopkinsami.
No to...
Zaczynamy! Mam tutaj taki domek Shopkins.
Mhm.
Tutaj widzicie, nawet ma taką kokardę błyszczącą.
No, ładna.
Tutaj jest basen.
Mhm, taki plac zabaw bardziej.
Tak, taki plac zabaw. I tutaj mamy jeszcze takie na przykład do kuchni rzeczy, do, do łazienki nawet i chyba do sypialni.
Akcesoria do łazienki. No, ale to jest taki pokój. A co, co tu jest w tych opakowaniach?
A tutaj mamy laleczki. Tutaj mamy Kit Rainbow.
Aha. Mhm.
Tutaj mamy jakąś Melody.
Mhm. I?
I tu mamy Sara Sushi.
O, sushi. No i jeszcze mamy
O, sushi. Takie małe y, opakowanie, tam gdzie mamy trzy Shopkinsy.
niespodzianki. To otwieramy?
Otwieramy.
Dobra, to od tego zaczynamy?
Tak, to do tego.
No dobra, to Michaśka otwiera.
Tam mamy aż trzy.
No, ja jestem w ogóle ciekawi, czy nasi widzowie y, znają Shopkinsy.
Bo tutaj nawet piszę.
To napiszcie w komentarzach.
No. A ty znasz?
No, słyszałem.
Ja też znam.
A no, ty to wiadomo, jesteś w temacie. No to Michaśka tu może damy.
Ciekawe, jakie tutaj będą. Bo tutaj też jest y, takie też trochę limitowane.
Aha, wow.
Wow. Tutaj się chyba je kładzie. Tu mamy chyba do nich ulotkę też.
No to Michaśka pokaże, co jest na tej ulotce.
Patrzcie, ile tego jest.
Aha, łomatko, ile tego jest. O, a to mamy w tym, w zestawie.
No. No, to mam w zestawie. I tutaj też mamy od tak jakby...
A na odwrocie co jest?
A na odwrocie jest tak.
Aha, takie cudeńko laleczki.
Tak, takie cudeńko.
No to co, otwieramy? Jestem ciekawy.
Otwieramy.
Jak, jak to w ogóle wygląda?
Tak to wygląda.
A, trzy saszetki.
Trzy. Od której zaczynamy?
Nie no, której chcesz.
Od tej.
Dobra, to Michaśka otwiera pierwszą saszetkę. No.
Tutaj chyba będzie coś małego.
To tu wysypujemy?
<gasps> Patrz, jaka książka z okularami.
Wow, <laughs> ale fajna.
No. Jaka niebieska z takim.
Ekstra. Ono się otwiera.
Tak?
No.
Wow, on się otwiera.
No widzisz? Dobra, czyli książka jest.
To mamy książka.
To do pokoju może być.
No to to sobie nacinamy.
Ja tu przytrzymam.
Okej.
No i wyciągamy kolejną niespodziankę.
Co coś różowego?
Tak fajnie.
Nawet dwie rzeczy. To jest telefon!
Wow, ale fajny. Ale majstro, no powiem ci.
Wow! Mm.
Książka, telefon, to ciekawe co będzie w ostatniej saszetce.
Może będzie... A tam jest coś chyba dużego.
Mhm. Coś dużego jest.
<gasps> Stolik!
Co? Hmm?
No!
Stoliczek.
Faktycznie.
I tutaj chyba można postawić naszą książkę.
Na przykład.
Lub telefon.
Aha. Czyli takie coś było w pierwszym opakowaniu.
No. Ła, fajne, no.
No to fajne. To czy już wiecie, co jest w tych zestawach? To może jeszcze potem jeden otworzymy.
No to otworzymy.
A teraz co robimy? Który otwieramy?
Teraz może otwieramy hmm, laleczkę czy zestaw?
No. A to laleczkę, dobra, którą otwierasz?
Laleczkę. Tom.
Tą? Okej. Ciekawe, czemu na tą wybór padł.
Taka tęczowa. Bo jest tęczowa.
A.
Tak wygląda z przodu. Tu ma takie dwa akces- akcesoria. Chyba mikser, no.
Ja, to jakieś kuchenne są, no właśnie, mikser.
Jeszcze coś z tyłu mamy takie. Tutaj.
Mhm. No to Michaśka otwiera.
No. To otwieramy. Jestem ciekawa. Uuu, a tutaj jeszcze jakiś woreczek.
Ło, niespodzianka.
No.
No to ciekawe, co tam będzie.
Może będzie, nie wiem,
Jakieś akcesoria? Od czego zacznę? Od laleczki czy od tego woreczka?
yy, od laleczki.
Dobra, to słuchajcie, w tym woreczku za chwilę jakaś niespodzianka. Co to może być?
O, patrzcie, to jest ten mikser.
Mm, kotek.
Kotek.
Kotek, mikser. I?
I taka miseczka. Boże, jaka ona jest malutka.
A to jest do tego miksera.
No. Tak.
O, tak podkładasz i możesz sobie...
Na przykład ciasto.
O, tu położymy. O, i taka miseczka. Już tutaj jest grupa.
No i teraz nasza laleczka.
Jej się nogi ruszają.
No. Poczekaj, tylko damy na podłogę. Tak, i się ruszają. I nawet ręce.
A głowa?
Też.
Wow.
Wow. I nawet ma ubranko.
Fajna.
Można je zmieniać.
No. Tak?
No.
Aha. No, no, no. To za chwilę może zamieszka w tym domku, ale zobaczymy.
No. Właśnie.
Albo na placu zabaw, słuchajcie, będzie szalała.
No.
Dobra, no to teraz jeszcze...
Teraz ten woreczek. Co to może być? Będę uczyć polskiego.
Ja wiem, co tu jest.
Co?
Taka podstawka będzie. Widzisz?
Tak.
A wiesz, po czym się zorientowałem?
Patrzę, może to jest taka...
Bo ona tu ma taką dziurkę w tym, w nodze. I tu się wkłada i wtedy ona stoi na tym.
Aha. Tak wygląda na, nasza laleczka Happy Place, a tutaj mamy Shopkinsy.
O, tu są.
No i tu może stać.
I widzimy już grupę. Dobra, to co teraz otwieramy?
Teraz otwieramy jakiś z tych.
Bo się chcemy bawić.
No. To może...
Może który zestaw?
<laughs> Który sobie otworzyć?
No. Kuchnia, łazienka. To jest u, łazienka, dobra.
Łazienka.
To pokażemy widzom, jak to wygląda.
Łazienka. Wiesz, tak wygląda?
To na ulotce już tam było, nie? Coś podobnego pokazane.
No, podobny.
A z tyłu?
Jest to tak. <gasps> Tutaj chyba to się otwiera.
Łe. To jakiś kubek?
Pastę.
Umywalkę?
I mydło chyba tam jest, czy coś?
Nie, to jest na, y, kubek na szczotki.
A, na szczotki. No, no to otwieramy.
Dobra. Otwieraj, Michaśka.
Ja jestem tak ciekawa. Ja chcę się tym pobawić.
Mm. Ja jestem najbardziej ciekaw wiesz czego? Jak to będzie wyglądało w tym domku wszystko. Wow.
Mm, no.
Ładne. Czyli można, przy domku można postawić ten plac zabaw.
No właśnie. A można też go chyba połączyć.
No można obok postawić i będzie.
No. A tam jeszcze jest nawet woreczek jakiś.
Gdzie?
Tu.
I tu jeszcze jakieś ukryte.
No.
A może jakieś podstawki znowu?
Na pewno była jakaś podstawka.
No to wyciągamy elementy łazienki. To jest waga?
No.
Czy mi się wydaje?
Nie wiem. Tak, waga!
Tak. Waga <laughs> łazienkowa.
Patrzcie, i tu mamy nasze akcesoria. To co pierwsze wyciągamy?
Nie wiem, po kolei może.
Może umywalkę.
Od największego?
No.
No, ja ci przytrzymam.
Patrzcie, tak wygląda nasza umywalka.
No to może musimy ułożyć tutaj. Tu mam laleczkę. To jest umywaleczka.
No. Yy, kibelek.
<laughs> Kibelek. Fajny.
Tak, no.
Pyk.
Jaki fajny. Nawet patrz, pasuje taki pod kolor tego.
Mm, zobacz, elementy. Tu jest róż, tu jest róż.
No.
Co teraz? Wiesz, co to jest?
Nie, to jest fioletowy, tata.
Aha.
Fioletowy, fioletowy.
Fioletowy, dobra.
A to można wymieniać chyba.
Fioletowy róż.
Albo to można to wyciągnąć.
Wyciągać, aha. O, to ja tego nawet nie wiedziałem.
Wow.
A tu idzie to wyciągnąć?
Nie.
Dobra. A wiesz, co to jest?
Kosz.
Na pranie.
O! On się otwiera!
Mm, tam można coś włożyć.
Na przykład pranie.
Pranie. Co jeszcze?
Mamy tutaj to miejsce na szczotki.
Kubek na szczotki.
No, patrzcie, no.
I szczotkę można tam włożyć.
Właśnie. To wyciągniemy teraz szczotkę, no.
Tam jest szczotka. No to Michaśka wyciąga teraz szczoteczkę do zębów. Ja tu dam kubeczek. Michaśka włoży.
O, i patrzcie, taka mini szczoteczka.
Ładno.
Taka różowa.
Mm.
Różowy yy, ten kubeczek, a szczotka żółta. Teraz waga.
To jest róż. Pokażmy tu wagę.
To jest, mi się wydaje, że to jest teraz króliczek.
Nie wiem, słuchajcie, piesek, króliczek.
A to jest chyba... A!
Co?
Bo tu pisze bany.
Bany, czyli królik.
No ja mówiłam teraz, no.
A, to co ja z tym psem miałem?
O, to jest taki, jak to się mówi?
Matko. To jest płyn do kąpieli chyba.
Jaki płyn? A w czym się płuka zęby?
Płuka się zęby? Płucze się zęby płynem do...
No ale też można ten takim płynem, no.
No może.
Taki mięta.
No faktycznie, bany, no.
Bany, bany.
Tu mamy kota.
A to jest kit. A tu jest yy, miś.
Misiu. Mhm. No to już wszystko jasne.
Patrzcie, jaka mini pasta.
Mm.
Tutaj.
Pokażę już, co mamy. Kubek się wywalił. O. Co to jest?
To jest taka chyba doniczka.
No, kwiatki.
Tak może zostawić sobie.
Ładne.
I teraz na koniec nasz papier i króliczek, papier toaletowy.
Na koniec papier toaletowy. Króliczek. Nie, ciekawe, to się chyba łączy te elementy.
No tak, bo to się łączy, patrz. I tak może tak stać.
Mhm. I tu można na tym postawić naszą łazienkę.
No.
No ale ciekawe, co w tych woreczkach jest.
Właśnie, też jestem ciekawa. To z którego zaczynamy?
Otwieramy?
No to otwieramy. Patrzymy, co tam mamy.
Co?
<gasps> Wow! Mas! Nie, to nie jest masło.
Mydło?
Mydło chyba, no.
Nie wiem, co to jest.
Mydło. Może tutaj położymy, albo tu.
Pokaż. A mogę tu?
To jest chyba mydło.
A nie jest to... Nie wiem, co to jest. Jakiś kawałek. To wygląda jakby struktura drewna tu, ale...
A może to jest ma... A może to jest ten mydło? Na początku myślałam, że to jest masło, a do toalety.
A do toalety masło.
No to chyba to... Aha, aha, to jest mydło.
Tak?
No. Patrz.
Może.
Hm.
Hm. Nie wiem, nie wiem. I co jest od...
Może widzowie wiedzą?
Może. Słuchajcie, jak wiecie, co to jest, to piszcie w komentarzach. To. A co tu jest? Może to wyjaśnię, co jest.
U. Wow.
Szczotka do zamiatania.
No, szczotka. Wow.
Eee.
To nawet mogą zamiatać.
Mm. Pokaż. I nawet można to powiesić tu.
A bo to też można patrzeć tutaj tak dla dzieci, no.
O.
No.
I popatrzcie, tyle różnych rzeczy było w tym zestawiku.
I tutaj jeszcze mam taki kosz, tu mam jego przykrywkę.
No, ładne.
No, a no właśnie, bo to nawet można to chyba też do domu.
Dużo elementów w ogóle w tym zestawie było. No można się, pewnie, że można połączyć. Dobra.
No.
Czyli otworzyliśmy tak, laleczkę.
Tak, laleczkę.
Tu jest otwarta.
Tak.
Otwarliśmy co jeszcze?
Ten taki, no, niespodziankę i jeszcze taki, tak,
Niespodziankę. Niespodzianka jest tu. Oczywiście bez tego miksera, bo jest z laleczki. I otwarliśmy zestaw łazienkowy z króliczkiem Bunny.
taki łazienkowy. No właśnie, a to nie jest piesek. No to teraz co otwieramy?
No, moja piesek. To teraz co? E, domek czy basen?
Basen.
Decydujesz. Trzy, cztery, basen.
Basen!
Okej, to otwieramy basen.
A to wygląda z przodu. Patrzcie, to jest laleczka!
Tyle różnych elementów. No, ale tak jeszcze nie mamy.
Nie, takiej nie mamy.
Tu są elementy basenu łącznie z basenem.
No.
Trawnik. Fajne.
No, fajne.
Dużo elementów jest w ogóle w tym zestawie.
A z drugiej strony tak.
O, pokazane. Ale zobacz, tu można je wody nalać.
To jest papi. To papi to jest chyba pies.
Mhm. Piesek mały.
No, piesek.
Ale popatrz, można to...
Patrz!
Co? No można to łączyć.
A tak wygląda jeszcze z tej strony. A tak jeszcze wygląda z tej strony.
Dobra, w takim tempie nie wiem, czy ktoś widział. Okej, to wyciągaj. Co tam jest? Tu pomogę, pomogę.
Bo jestem tak niecierpliwa.
Ja też jestem niecierpliwy.
Wow, patrzcie!
O matko, ile tego jest. Dobra, Miaśka wyciąga i potem to złożymy. Najważniejsze.
Laleczka. To wciągniemy jeszcze.
Materac.
Wow, to nawet jest trawnik.
No mówię ci. Co tam jest?
Basen.
Do którego można wodę. Ale jak ładnie zrobiony.
No, że tutaj nawet mogą siedzieć.
Można wody nalać.
Wyciągam na początku naszą laleczkę.
No dobrze.
O, patrzcie, ona ma takie lody tutaj, jakby taki lód.
Mhm. No, ładna laleczka.
No. To teraz y, akcesoria.
Tak, akcesoria Miaśka wyciąga, a tu mamy już dwie przyjaciółki, które za chwilę będą się bawiły na placu zabaw.
Patrzcie, koło.
Co to jest? Koło ratunkowe?
No.
No, takie do pływania.
No.
Mhm. To może nie wiem, gdzie damy.
Tutaj może.
Okej. To tu widzicie koło.
O, patrzcie, piłka!
Mm, kolejna, kolejne akcesorium.
No, taka różowo-pomarańczowa.
Mm, co jeszcze?
O, krzesło takie.
Imprezowe.
Lub takie przy basenie.
Mm, ładne.
No, takie ładne.
No i...
Takie pontony. Patrzcie, tutaj mam taki leżak.
Mhm.
No.
Tu wam pokażę.
I mamy takie nóżki.
Nóżki.
I tutaj mam taki ponton.
Pontonik. A spod jaki jest?
Hm.
A, faktycznie, może na wodzie da radę.
Może, no.
Dobra. To co teraz?
Teraz czarujemy, no to czyli czary, mary, hokus pokus i basen wyczarowany!
No jak to ładnie wygląda.
No. Tak sobie jest jakiś lodzik, tutaj krzesło, a tutaj nawet mamy zjeżdżalnię.
Mhm. No ba.
To może zjedzie nasza laleczka.
Do wody. No, a tu już przyjaciółka widzę do niej przyszła.
Tak, nasza przyjaciółka.
No to zjeżdża, uwaga.
Uuu, bardzo wody.
Panc.
A może na pontonie?
O, tu będzie miała dobrze. Se odpocznie. O, tak. Tu na mnie nóżki na dół.
No.
O, odpoczywa.
No.
O, a tu jest ten kubek, co mówiłaś.
Mhm. A może nasza laleczka tutaj pójdzie?
Może iść, no jasne.
No i popatrzcie, i sobie siedzi nasza laleczka.
Tak, no to już mamy plac zabaw gotowy. To teraz czas na...
Mhm. Na domek!
No to otwieramy domek.
Okej. Popatrzcie, tak wygląda nasz domek z przodu. I tu nawet nasza laleczka.
Mm, ta już jest inna, mówiłaś z kokardką.
No. Taką glitterową.
Akcesoria domowe. Tak.
No.
O, fajne. A co na z tyłu opakowania?
A z tyłu jest tak.
No, daj zobaczymy.
No.
Hmm. No, ładnie.
Mhm. A wie...
Aha, czy to jest nasz domek, tak? Tak on wygląda. I potem możemy wykorzystać te wszystkie dodatkowe akcesoria.
Y, akcesoria.
I to, co już otwieraliśmy, no.
A wiecie co? Że tutaj jest jakieś nowe, że tutaj możecie naklejać czterdzieści pięć naklejek w tym domu.
Mhm.
Jestem tak ciekawa. Wow!
No, ja nura zrobię.
Ale teraz nie, nie mogę
O, czyli ten domek już jest złożony.
Ale myślę, że go będziemy składać.
No. Popatrzcie, Michaśka za chwilę oprowadzi po domku.
No, tylko dalej wyciągniemy.
Jeszcze coś tam jest?
To tylko tyle.
Kartonik.
I nasza laleczka.
I laleczka.
To na. Popatrzcie, jak wygląda właśnie... I tak właśnie wygląda nasza laleczka. Ona ma takie, takie, taką kokardę, tutaj taką sukienkę.
Mm, ładna.
No to popatrzcie, tak wygląda ten domek. Tutaj mamy chyba, może być salon, tu może być kuchnia, tu chyba będzie łazienka i chyba sypialnia.
Salon. Mm. No na przykład. No.
No i tutaj jeszcze patrzcie, jakie schodki.
Pyk, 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 pyk. No, fajne. Fajne, fajne, fajne.
To wyciągam na początku może laleczkę.
<gasps> Patrzcie!
Co?
Ona ma tą kokardkę taką glitterową ciągle.
Mm. Ale patrz, jakie fajne buty. Jeden różowy.
No i jeden idzie takie fajne rajstopy.
Miętowy? Mm.
Mm, tutaj sobie na razie.
Dobra.
Ono, o.
Banc. Dobra, na podłodze się będziemy bawić, bo na łóżku jest kiepsko.
No. E, dalej mamy chyba jakiś stolik.
Mm.
No, albo kanapa teraz.
Kanapa.
Kanapę to może tutaj damy?
No, banc. To ja przytrzymam.
Tak.
O, tak wygląda kanapa.
To teraz może ten stoliczek sobie damy.
No, w tym, w tej kanapie fajnie wygląda, na tym dywaniku.
No, to dajmy sobie tutaj.
O.
No. A, bo tutaj jeszcze mam telewizor. A co telewizor za chwilę?
Co to jest?
To jest chyba toaletka.
No to do sypialni. Gdzie sypialnia?
Albo tu.
Nie, to jest chyba łazienka.
Aha, no to jest łazienka.
Ale zobacz, ja widzę, że są nawet gniazdka, kontakty. Widzisz?
Wow!
Ale bajerca.
No. Tutaj mamy szczoteczkę.
Co to jest?
To chyba tutaj pójdzie.
Jaką szczoteczkę do zębów?
Taką, nie, szczotkę do włosów.
Aha, do czesania.
Oj, popatrzcie, to jest nasz telewizor. Gdzie go sobie damy?
Mhm.
Może do salonu.
No, może na razie tu postawimy, o.
O tak.
Tak. No i na koniec łóżko.
Mhm. Nasze łóżko.
No nie nasze, tylko od naszej laleczki Happy Place.
Laleczki. O, naklejki jeszcze.
O, to są naklejki, które mówiłaś?
No. Ciągamy.
Ja trzymam.
Teraz to na podłogę. I patrzcie, jak wygląda nasze łóżko.
Fajne.
Mm, takie.
No to do sypialni są.
Tak, do, sypia do sypialni. Potem przy toaletce czy bardziej o tak.
O, dobra, to teraz...
Yy, naklejki jeszcze.
Aha, pokazujemy jeszcze naklejki, jakie mamy.
No, to trzymasz.
No to pokazuj.
I teraz jest... Aha! A, wiem!
Co?
Wiem, wiem chyba.
Wiesz, wiesz?
Mhm, tutaj chyba do różnych. To jest chyba do sypialni, tutaj...
Mhm.
No bo to jest tak, na przykład tutaj mamy do kuchni, tutaj mamy może do łazienki.
No bo do salonu, chociaż do łazienki też może być.
No, to, mo to na pewno chyba do salonu.
No to do salonu jest na sto procent, a to?
I tutaj może być znowu to, to chyba, no.
No, do sypialni też. O, nawet włączniki są.
Nawet włączyki, no.
Dobra, no to teraz trzeba by się było tym wszystkim.
A to pobawić, no to czary, mary, wszystkie zostały otwarte i też laleczki. No i tak to właśnie teraz wygląda.
No domek jest tak umeblowany, że głowa boli.
No, właśnie.
Naprawdę, tu jest wszystko.
Wszystko.
Tak pięknie, kolorowo.
No, a obok mamy właśnie nasz plac zabaw i basen.
Mm, I tu też różne elementy są włożone. No tu widzę, że nasze laleczki już są gotowe na jakieś przyjęcie, albo co?
No to jeszcze otworzymy sobie kolejny.
Kolejne opakowanie, niespodziankę.
To zaczynam od pierwszego.
No i cóż tu będzie?
Uuu, patrzcie, to jest chyba garnek będzie.
Garnek?
No!
E, to do kuchni jak znalazł.
No właśnie. Patrzcie, tak wygląda.
To tylko może od razu... Mhm, ładny kotek.
Mhm. Tutaj.
Gdzie jest kuchnia? A, tu jest pokój. To ja to włożę do kuchni.
Okej.
Opa.
Teraz otwieramy drugi, drugą saszetkę.
Mm. Druga z trzech. I co tam będzie?
Druga saszetka. Co tam będzie? Wow, coś ma łyku.
Hmm?
Czy solniczka?
Nie wiem. Jajko chyba.
Jajko! A, no.
Nie? No jak garnek, to może jajko do tego garnka.
Okej, to masz.
No, o, popatrzcie, takie jajko. Znaczy tak mi się wydaje, że to jest jajko, nie?
Kolejna saszetka.
A w niej co będzie?
Uuu, coś dużego.
Hmm? O!
Patrzcie, tu mamy kubek.
Nie, to jest na jajko, koleżanko.
No.
Czyli dobrze mówiliśmy.
No właśnie.
Czyli było jajko, garnek i...
I...
No talerzyk na jajko.
No i talerzyk. No i tu mamy taki, albo taki kubeczek.
Nie, to jest na jajko, wiesz, tam się jajko wkłada. Za chwilę włożymy, jak się ugotuje.
Okej. Układziemy nasze jajeczko.
Albo możemy do tego...
Kubeczka.
Na taką...
No i pyk.
O, i pyk.
No i na przykład go położymy tutaj.
No już miejsca nam brakuje. <laughs>
No. Wkleimy jeszcze jedną naklejkę. Na przykład tą.
No, pokaż. Jaką?
Taką.
Obraz.
Obraz. I...
No, naklejek jest dużo, więc można sobie przyklejać gdzie się chce.
O, na przykład tutaj. O, i pyk. No i gotowe.
O, jak ładnie obraz sobie wisi nad łóżkiem.
Dziewczyny, tort już jest gotowy.
To teraz czas na imprezkę, ale gdzie my ją zrobimy?
Może chodźcie na plac zabaw. Okej, świetny pomysł.
To ja już schodzę, jestem prawie gotowa. Tylko pościelę łóżko.
A ja już niosę smakołyki.
To świetnie!
To świetnie.
Czekamy, chodźcie!
Czekamy, chodźcie, chodźcie.
Będzie super zabawa!
Właśnie. Już niosę tort, zgadnijcie jaki smak.
Już wiemy!
Już wiemy.
To będzie ulubiony nasz tort.
Tru...
Truskawkowo, śmietankowy.
Kawkowo, śmietankowy.
Dziewczyny, poczekajcie na mnie, już idę.
A jeszcze nie ma Sary sushi. Poczekajcie, już idę. Zobaczcie, co przyniosłam.
O, coś, co lubimy.
O! Właśnie, czyli sushi.
No.
To włączmy super muzykę.
No właśnie, i zacznijmy taniec. O, super pomysł.
Super!
To poczekajcie jeszcze z tańcem. Przyniosę napoje.
No to włączam muzykę. Trzy, cztery. W dzisiejszym odcinku to już tyle. Jeśli się wam film podobało, to
Tradycyjnie łapki w górę.
pamiętajcie, żeby kanał subskrybować. No i nie zapomnijcie dzwoneczku przy subskrypcjach.
Komentować. Jak zwykle pozdrawiamy.
Wszystkich naszych widzów to na razie, pa!
Wanna waste my time. I know that we got connection. I think about you. You're on my mind, on my mind, on my.